Hej, hej, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony znowu ja, Feldman, a mod na dziś jest to The Aether Mod, na pewno bardzo znany mod dla was wszystkich, wiem o tym na pewno. Ehm, no i co to jest, Feldman, o co ci chodzi? Ehm, nie będę przedstawiał tego moda, nie będę w tym praktycznie w nim nic tłumaczył. Ehm, chcę wam po prostu dać tutaj tego moda z automatyczną instalacją, ponieważ na pewno wiele osób no, będzie miało problemy z zainstalowaniem tego moda. E, I będzie po prostu, e, dam wam linka do tematu na forum, gdzie jest calutka instrukcja krok po kro-, kroczku, co jest w tym modzie i wszystko. E, no jak widać, to jest Minecraft jeden dwa kropka pięć, e, Aether jeden dziewięć Pre-Release dwa, czyli testowa wersja Aethera. Wejdziemy sobie tutaj w nasz świat tutaj, ok. E, no i sobie tutaj mi, kurde, ach, wynocha, wynocha, wynocha. Em, I teraz co będziemy potrzebowali, żeby wejść do, A E, do naszego Aetheru, naszego nowego świata? E, tylko trosz-, troszkę glowstone'a i, em, e, i kubełek z wodą, więc, e, to wszystko. Robimy taki sam, e, portal jakby do Netheru, tylko że z glowstone'a zamiast obsydianu, e, więc i tak byśmy musieli iść do piekła. Ok, jest elegancko. E, I teraz wylu-, wylewamy po prostu kubełek z wodą i mamy tutaj właśnie piękny portal. E, no i co? Wchodzimy po prostu do niego. E, no i zaraz zobaczycie, co nam się naszym oczom ukaże. Ładuj się, ładuj się, ładuj się. Okej. Więc jest bardzo fajnie. E, jakiś chamski świat nam się tu wygenerował, nawet nic. O, patrzcie, prawie jak Skyblock to wszystko tu jest. E, ale brzydki świat. Okej, okej, ładuje się, ładuje się spokojnie. Jeszcze nic nie mówię. E, no i tak właśnie wygląda ten świat, jest naprawdę bardzo piękny. E, rozgrywka na tym... A, i już mi się zacięło. Odetniesz się, Minecraft? Halo! Feldman do ciebie mówi. Feldman do ciebie mówi, Minecraft, proszę. O, okej, sorki. <laughs> Jak widać, świat jest bardzo piękny, naprawdę, wiecie co? Dam sobie peaceful. Eee, może, możemy tutaj grać, po prostu robić sobie serię na tym, tworzyć i wszystko. E, bardzo fajnie, że już właśnie wyszedł, e, nasz, nasz Aether na wersję jeden dwa kropka pięć. E, jest tutaj naprawdę, można tutaj godziny spędzić nad tym modem, naprawdę bardzo dużo czasu. E, bardzo polecam go. E, więcej tłumaczyć nie będę za bardzo, e, bo chciałem wam tylko po prostu dać tego moda z automatyczną instalacją.
E, I właśnie znowu mi się zacięło znowu, kurde. Ale to już nieważne, po prostu na początku zawsze się przy wygenerowaniu świata się to klatkuje, więc spoko. E, to jest chmura, jak widać, tu są krzaki różne z różnymi, przeróżnymi roślinami. E, są tu dungeony, w których naprawdę możemy spędzić dużo czasu. E, o, tu nawet chyba jest jeden dungeon, tak jest, tu jest jeden dungeon, e, w tej, w tej świątyni. Więc naprawdę bardzo polecam wam tego moda, jest świetny. Mm, i po prostu warto na nim grać, tyle to jest, co mam do powiedzenia. To jest jakaś skrzynka, widzicie, są itemki, e, w skrzy-, Aha, widzicie, to jakiś stwór właśnie ze skrzynki, skrzynkowy stwór. Naprawdę jest świetny jest ten mod, bardzo mi się podoba, na pewno wam też się spodoba, więc em, oczywiście teraz, e, dziękuję za ty, wszystkim, co dadzą. Sekundę. Dziękuję za każdą łapkę w górę daną normalnie od siebie, a nie żebranie, jak to teraz jest w sumie na YouTubie. Em, no tak, bo w sumie teraz ża-, żebrać o łapki nikt nie może, bo Buraczek się zezłościł. Ja tam mam do Buraczka szacunek, wszystko spoko, ale mm, nie podoba mi się, w-, bo ja ogólnie patrzę na Polaków z innej strony, bo ja mieszkam w Holandii, e, i zauważyłem, że Polacy są strasznie zawiśni. E, zawistni są po prostu Polacy z takimi rzeczami jak, no na angielskim, na żad-, w żadnym kraju na YouTubie nie ma czegoś takiego jak tutaj na polskim YouTubie się takie rzeczy wyrabiają, że po prostu, no dobra, to jest nieważne. Po prostu dziękuję wszystkim moim kochanym widzom, prawdziwym, moim fanom, moim, e, widzom, oglądaczom moich filmów, e, za każdą łapkę w górę i dodanie do filmu do ulubionych i jakiegoś fajnego komentarza. E, też wam wszystko za wszystko dziękuję, więc dziękuję bardzo, pozdrawiam was, pa!